Dzień dobry serdecznie, moi drodzy, na oddziale wersja euro, bo niestety zmieniłem blok. Zapisuję się na oddział zdecydowanie przed tym euro. Dzisiaj powiem Wam dlaczego. Wszyscy, przypuszczam, że większość z nas trafi na oddział w najbliższych dniach. Oddział reprezentacji Polski. Trudne sprawy kibica reprezentacji Polski. Będzie intro osobne pod to, ale wytypuję Wam całe euro, wytypuję Wam mecze Polaków i sami zrozumiecie, jak to się ułoży. Ale najpierw coś fantastycznego dla Was, żeby trochę optymizmu było. Pora na trzeciego zawodnika współpracy z Komputronikiem. W tym tygodniu jest to Zhiyun Smooth Q4, czyli rewelacyjny gimbal, który pozwala Wam za pomocą Waszego smartfona robić ujęcia iście hollywoodzkie. Sami zobaczcie, jak to wygląda, ponieważ dedykuję tego właśnie gimbala kibicom. Możecie nagrywać piękne ujęcia swoich celebracji, wyskoków, zwolnionych temp i tak dalej. Dodatkowo w tej edycji combo dostajecie też futerał razem z lampką. Jak widzicie, gimbala można wydłużyć, dzięki czemu nawet ujęcia, które będziecie nagrywali blisko ziemi, nie będą wymagały od Was specjalnych akrobacji.
Cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Z gimbali firmy Zhiyun korzystam od dawna. To jest mój pierwszy, jeżeli chodzi o smartfona, ale już widzę, że jest game changerem. Pamiętajcie tylko, że z kodem FOOTROLL zgarniacie ten sprzęt w rewelacyjnej cenie z mocną obniżką. Wchodzicie na komputronik.pl, wklepujecie kod FOOTROLL po dodaniu tego gimbala do koszyka i cieszycie się rewelacyjnie niską ceną tylko przez 7 dni. Pamiętajcie, oferta ograniczona czasowo. Przypominam, macie tylko 7 dni na zgarnięcie tego kodu rabatowego. Zostało Wam jeszcze GoPro w rewelacyjnie niskiej cenie. Z kodem chyba 2 dni zostały na zakup tego GoPro w tak niskiej cenie. Wszystkie linki macie w opisie, a ja puszczam to, na co czekaliście. Trudne sprawy kibica polskiego.
Trudne sprawy kibica polskiego. Ta cholerna grupa na euro. Ciężko siedzieć tak bez niczego, gdy szykuje się w pier. No wiesz co, no wiesz co.
Moi drodzy, zacznę od tego, dlaczego oddział. Bo znowu jest to samo. Rozumiecie? Znowu jest to samo. Ja was ostrzegałem, ostrzegałem i mówiłem, żeby uważać, że o, nie podpalajcie się, nie to, nie tamto, spójrzcie na tą grupę, za jak to wygląda. I co? I mówiłem, I się sam zaraziłem. W sensie, ja już to czuję, ja świadomie zaraz zobaczycie, jak będę typował, ale ja już czuję, że jak przyjdzie ta niedziela, a już tuż, tuż i mecz z Holandią, i chociaż mój świadomy umysł mówi mi, chłopie, nie ma szans, to ja już dzisiaj wiem, że będzie podjarka, że będzie, a może jednak. A może jednak, już to wiem. Ja już dzisiaj to wiem, nagrywam to w czwartek, wy widzicie w piątek. Zresztą jak to oglądacie, to ja jestem właśnie z Gosią w drodze do Berlina. Przypomnę, od teraz codzienne materiały. Jutro z Berlina, później Hamburg, każde miasto gospodarzy euro wam pokażę. Każde. Pokażę wam ceny noclegów, pokażę wam strefy kibica, pewnie będą też jakieś live'y, będę na meczach Polaków, będą materiały publikowane, więc serdeczna prośba i bardzo wam dziękuję, jak raz dziennie będziecie chcieli sprawdzić, jak ta moja podróż, nasza w zasadzie po Niemczech wygląda. Bardzo będę wam wdzięczny. Plecak do IRL-a też zabieram, ale jeszcze go nie umiem obsłużyć, więc zobaczymy, jak wyjdzie. W każdym razie ja jestem w drodze do Berlina i wiem, że im bliżej Hamburga będę, tym bardziej moja nadzieja na to, że coś się uda, będzie rosła. I to jest bolesne. To jest bolesne, bo od czasu tej afery premiowej ja miałem naprawdę tak duży dystans i to jest wina Probierza, odnoszę wrażenie, bo już abstrahując, że ledwo się dostaliśmy, nadal zero nadziei, zero jakiejś ekscytacji, to musiał takie dwa sparingi zagrać, musiał ich nauczyć wyprowadzania piłki jakiegoś takiego kulturalnego od tyłu. Znaczy no nie nauczyć, oni to umieli, tylko jakoś tak, wiecie, zaszczepić tą pewność siebie. I po co? Jakby cały czas grali tą lagę, jakby przegrali te dwa sparingi, to człowiek by jechał z takim przeświadczeniem, będzie co będzie. A tak, no jadę z przeświadczeniem będzie co będzie, ale tutaj w serduszku słyszę, jak to serduszko do mnie przemawia w biało-czerwonych barwach. Maćku, wystarczy jedna dobra piłka za plecy. Wojciech Szczęsny potrafi fantastycznie bronić. Turniej Bednarka, turniej Kiwiora, obrona szczelna. My wyprowadzamy piłkę, dwie piłki za plecy, urbański talent. Ono już tworzy swoim życiem scenariusze. Ja już wiem, że to jest silniejsze ode mnie. Ja świadomym umysłem wam zaraz wytypuję, jak to widzę, ale to, co ono se tam robi w bani, a w zasadzie w serduszku, to jest inna para kaloszy. Dajcie znać w komentarzach, czy macie tak samo. Wierzę, że tak. Wierzę, że tak. Ale dobra, obiecałem, że wytypujemy całe euro. Zabieramy się za to. Robię to na stronie Telegrafa. Rok temu chyba, a w zasadzie 2 lata temu robiłem na tej samej, jak się nie mylę. Czyli układamy kolejność w grupie najpierw, a później kto z trzecich miejsc i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, grupa A jest o tyle prosta, że na pierwszym miejscu będą Niemcy, na ostatnim Szkocja. Ja wiem, że większość tutaj stawia na Węgrów, a ja tutaj jakąś niespodzianeczkę, że Szwajcarzy zajmą drugie miejsce, Węgrzy trzecie i Szkocja ostatnie miejsce, no tak to widzę. Stwierdziłem, że ja nie będę sztampowo tutaj, wiecie, dawał tych typów, bo te sztampowe typowania to już oglądaliście, a ja zawsze muszę failami sypać, jak to na oddziale, więc Hiszpania nie będzie na pierwszym miejscu, będzie Chorwacja. Hiszpania zajmie miejsce drugie, Włosi dopiero trzecie i Albańczycy czwarte, chociaż też nie mam pewności, czy ci Albańczycy nie namieszają. Coś ci Włosi mnie kompletnie nie przekonują na tym turnieju. No powiem wam szczerze, no ale dać ich na czwarte miejsce za Albanią to też chyba, dobra, zostanę przy tym. To i tak jest już, myślę, duży szum będzie w komentarzach, jak Hiszpania nie pierwsza. Grupa C, no chciałbym, żeby Anglia nie była pierwsza, ale wydaje mi się, że będzie. Natomiast ja uważam, że Duńczycy mają papier, żeby być czarnym koniem. Właśnie im spierdzieliłem cały turniej, bo to jest pocałunek śmierci, jak ja coś takiego mówię. To jest pocałunek porażki, więc przykro mi Duńczycy, naprawdę życzę wam jak najlepiej, no ale sami widzicie. Serbowie z kolei mam nadzieję, że upadną sobie głupi ryj rozwalą. Nie kibicuję tej reprezentacji. Niektórzy wiedzą, dlaczego, niektórzy nie wiedzą, nieważne. Ale mimo wszystko, no myślę, że to oni będą nad Słowenią. Taka czuta. No i nasza grupa, zostawię na koniec. Zostawię na koniec. Grupa E. Mamy Belgów. Ja uważam, że to jest reprezentacja, która może namieszać. Nie można ich nazwać czarnym koniem, bo to jest za silna reprezentacja. To jest jeden z faworytów, tak czy owak, więc ja myślę, że wypali im ten turniej. Kurde, mam tutaj takie małe coś. I to małe coś to jest kolejna taka próba niespodzianki, że ci Słowacy. No i nie wiem, nie uzasadnię wam tego, to jest szósty zmysł. Czyli <laughs> nie będzie, tak? Ukraińcy pewnie będą drudzy, ale jak się bawimy, to się bawimy. Tak. I grupa F, zanim będzie jeszcze nasza. No nie, no Cristiano tutaj, zresztą zgadzam się z Michałem Polem, jak rozmawialiśmy ostatnio, będzie podcast zresztą jutro, trochę zaspoiluję. On mówi właśnie, że Ronaldo może nastrzelać. Patrzę na tę grupę i myślę, że coś w tym jest. Że coś w tym jest. Natomiast na drugim miejscu znowu dam niespodziankę. Widzicie, ile ja niespodzianek daję? <laughs> Aż za dużo, ale którąś trafię i później będę się chwalił. A widzicie, jak przewidziałem? Tam Czechów na drugim miejscu. Turków, no jakoś w tych Gruzinów nie wierzę. I teraz nasza grupa. Potężne emocje, zastanawiacie się pewnie, jak to rozwiążę. Właśnie tak. Ostatnie miejsce w grupie. Przepraszam, że tak to widzę. Jest mi przykro, ale mówię. Uruchamiam swój umysł świadomy. Serduszko będzie co innego mówiło w niedzielę, ale dzisiaj wam mówię z główki i jest to w ten sposób. Kto z trzecich miejsc? No tak, postawię sobie tutaj mimo wszystko na tych Turków, na Węgrów. Postawimy tutaj na tę Ukrainę. No dobra, niech już będą ci Włosi, no to trudno. O wy kurwy, przepraszam, cenzurę tu trzeba dać. Zobacz, jakie mędy, ty. Ale macie minucha, o Jezu. Musimy nadrobić na stronie Bain.com, zaraz zobaczymy, czy tutaj to przejdzie. Dobra, mamy to, nadrobiliśmy, ale wiecie, kto was w konia tak nie zrobi, jak ja zostałem zrobiony? Footroll.pl. Aczkolwiek to jest zabawa tylko dla pełnoletnich. Jak wejdziecie na footroll.pl w zakładce co za typy, musicie założyć konto i zalogować się, potwierdzić swój wiek, to możecie typować mecze i robimy osobny sezon na euro. To oznacza, że wszyscy startują od zera i co tydzień dla najlepszych Betclic ma freebety w postaci 1500 zł do podziału. Nic to nie kosztuje, założenie konta, zabawa jest fajna. Ja tutaj też wrzucę filmik ze swoimi typami, żeby wam Na tym nagraniu, jak wejdziecie na footroll.pl, zalogujecie się, wejdziecie w co za typy, będzie tam filmik właśnie z moimi typami na pierwszą kolejkę. Wpisujecie wyniki po prostu tutaj i koniec. I miła zabawa, gdzie można zgarnąć dodatkowo freebety, więc zachęcam. A wracając do tej rundy 16, mamy tak. Niemcy z Danią, kurde no, nie no, Niemcy są za mocni i skończyło się moje czarnokoniowanie, kurde, duńskie. No nie, no Niemcy są mocni dla mnie, naprawdę to jest mocna reprezentacja. Hiszpania mimo wszystko ze Szwajcarią, Chorwatów uważam za dużą siłę, Angole zjadają Turków, no Portugalia to ich Węgrów też cyknie, Holandia moja wspaniała, no lubię Holendrów i Hiszpanów, zawsze tym reprezentacjom kibicuję, chociaż wolałbym, żeby Polska wyszła. No Belgowie to w ogóle przystawka, no i Francuzi, rzecz myślę oczywista w pojedynku z Czechami. Zaczynają się piękne mecze, słuchajcie, ćwierćfinały. Jakby takie były ćwierćfinały, no stop. Z ręką na sercu. Przecież to jest zajebiste są pary ćwierćfinałowe. Jak wylosowały wam się takie zajebiste pary ćwierćfinałowe? No pewnie tak, bo najlepsze drużyny są rozlosowywane. <laughs> Chorwacja z Niemcami. Gospodarze, mimo wszystko. Gospodarze, pamiętamy Korea, Japonia, można przepychać. Portugalia, Holandia. Kurde, i tutaj będziecie się pewnie nie zgadzali, ale ja... No Kuman z drugiej strony. No dobra, się kliknęło, nieważne. Belgia, Francja. Normalnie bym leciał na Belgów, gdyby to nie była Belgia, Francja, więc nie leciałbym. No Francuzi są za mocni i Anglicy myślę, że będą silniejsi od Hiszpanów. Niemcy, Holandia. Wejdą Niemcy i Francuzi wejdą do finału z Niemcami i Francuzi według mnie to Euro wygrają. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje typy. Przewidywania na mecze Polaków. Porażka z Holandią. Myślę, że remis z Austrią przy dobrych wiatrach i myślę, że porażka z Francją. Jeden punkt to jest mój typ na Polskę w grupie na Euro. Mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję bardzo dużą, ale jednak tak to widzę. Dawajcie znać, jak wasze typy. Pamiętajcie o promocji na Komputroniku, bo to tylko jest ważne przez kilka dni. GoPro za chwilę się kończy. Pamiętajcie o lidze typerów na footroll.pl. No i dawajcie znać w komentarzach, jak wy widzicie. I serdeczne dzięki z góry za zaglądanie tutaj raz dziennie, żeby zobaczyć te vlogi, bo naprawdę kosztuje mnie to kupę siana. Dużo pracy też włoży w to Trojtek, więc wielkie kciuki dla niego, bo też będzie w to bardzo mocno zaangażowany, więc z góry dziękuję Ci, mistrzu montażysto, mistrzu montażu, no królu, pokłony. I widzimy się w komentarzach. Dziękuję Wam. Pa, pa. Czy to się nagrywało? Ja dole, przez chwilę myślałem, że nie. A uwierz mi, nieraz tak miałem.